Siemanko.
Cześć.
Ostatnio nasze trzydzieści sześć doczekało się w końcu strojenia, prawda Norbert?
Mm, zgadza się.
Także dzisiaj e, zrobimy kolejny pomiar osiągów. Przypomnijmy może, w jakim setupie jest auto, jakie mody tam zaszły. E, to tak chronologicznie od e, miejsca, gdzie powietrze wpada do silnika, czyli tak, mamy wkładkę filtra powietrza K N A, później kolektor dolotowy M pięćdziesiąt, zmienione wałki rozrządu, wałek ssący z M pięćdziesiąt cztery B trzydzieści, wałek wydechowy, znaczy w miejscu wałka wydechowego jest wałek ssący z M pięćdziesiąt B dwadzieścia pięć bez wanosa. E, do tego mamy kolektory wydechowe Schmidtmana w wersji równoodległościowej. No i jakiś tam wydech typu Katanima, który pewnie bardziej odbiera niż dodaje mocy. E, no ale mniejsza z tym, tak to wygląda. No i właśnie auto doczekało się strojenia. Wcześniej mierzyliśmy osiągi przed strojeniem. E, zobaczcie może, jak to wygląda po strojeniu, co tutaj się zmieniło. Mamy tu wykres z hamowni drogowej ze sto dziewięć Performance, jak widzicie, bo auto było tam strojone. Przed strojeniem, po samych modyfikacjach mechanicznych, auto miało no mniej więcej dwieście dwadzieścia cztery konie i dwieście siedemdziesiąt sześć niutonometrów momentu. Po strojeniu mamy niecałe dwieście trzydzieści trzy konie i dwieście osiemdziesiąt dwa niutonometry, czyli doszło dziewięć koni i sześć niutonometrów, jak dobrze liczę. No nie jest to oczywiście wynik imponujący, ale, ale nie ma co w wolnossaku jakby więcej oczekiwać. W każdym razie od pięciu tysięcy siedmiuset obrotów mamy taki największy przyrost tam w granicach tych pewnie ośmiu dziewięciu koni. No i co więcej, została podniesiona odcinka z sześć i pół na sześć tysięcy osiemset, więc ten taki maksymalny power band jest jakby trochę dłuższy. Fajne jest to, że auto trzyma moc do samego końca generalnie, praktycznie do odcinki ta moc nie spada, co jest takim no, minusem seryjnych dwa osiem, gdzie powyżej sześciu tysięcy to tam się niewiele dzieje. Tak dla przypomnienia jeszcze, przed strojeniem auto robiło sto sto sześćdziesiąt chyba w dziewięć i pół sekundy na benzynie i w dziewięć dziewięć na gazie, jak dobrze pamiętam. No i teraz standardowo jedziemy zmierzyć sto sto sześćdziesiąt, zobaczymy, o ile ten czas się poprawił.
Mhm. Jaki to pomiar ma być?
sto sto sześćdziesiąt.
Aha. No dobra, no to wyłącz muzykę. Klimę. Więc robimy pierwszy pomiar na benzynie sto sto sześćdziesiąt.
Ogień. Czuć, że to się lepiej wkręca.
Jest, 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 spokojnie.
To mów.
Miałem ci mówić, zapomniałem.
No i ile? Bo umieram z ciekawości.
Już sprawdzam.
Czuj, że ta góra jest mocna teraz, nie tak jak seryjne dwa osiem w
E, no to bez porównania teraz. osiem siedemdziesiąt osiem.
osiem siedemdziesiąt osiem?
Tak.
Pokaż, bo aż nie wierzę. Rzeczywiście. Rzeczywiście, osiem siedemdziesiąt osiem, osiem osiem w przybliżeniu było dziewięć i pół.
Jeszcze raz pokażę, że aż nie wierzę.
<laughs> Było dziewięć i pół, a jest osiem osiem, siedemdziesiątych sekundy, a teoretycznie przybyło nam tylko po strojeniu dziesięć koni. dziewięć.
No.
A wcześniej między przed modami mechanicznymi a po przybyło trzydzieści koni i czas się skrócił o pół sekundy.
Dziwne, nie bardzo nieproporcjonalnie.
Trochę tak, ale należy, że to auto jest teraz górą mega fajne. I to już jest naprawdę fajny czas. Podoba mi się.
Czyli co,
Zajar- zajarany jestem.
czyli co, jedziemy teraz na gazie?
No, sprawdzimy na gazie.
sto, sto sześćdziesiąt, tym razem na gazie.
Dobrze, klimę wyłączyłem. W ostatniej chwili. Ogień.
Jest.
No to ile?
Ale chyba wiem dlaczego.
Bo to przed przepinką.
No.
Czyli łapie sto, sto sześćdziesiąt.
No. Dlatego jest taka różnica.
A ile teraz wyszło?
dziewięć czterdzieści jeden. To teraz, teraz może nie złapało, bo tam było lekko, ale wydaje mi się, że wcześniej chyba wyżej zakręciłeś.
No to też. Było dziewięć dziewięć wcześniej, a teraz mamy dziewięć czterdzieści jeden, no czyli pół sekundy. No różnica w osiągach jest w każdym razie. Yy...
Ale nie wiem, jak to liczyć. Wtedy jaka była różnica?
Widzicie, różnica w osiągach jest. Na benzynie wyszło teraz, na gazie wyszło pół sekundy lepiej, a na benzynie wcześniej siedem dziesiątych. osiem osiem na benzynie, a na gazie dziewięć i pół teraz, tak? dziewięć cztery.
dziewięć czterdzieści jeden.
Zróbmy tak, spróbuję teraz pojechać w ogóle bez przepinania, tak żeby strzelić w odcinkę na trójce i zobaczymy, czy to będzie czas właśnie w okolicach tego osiem siedem. No na benzynie już pojedźmy, żeby sprawdzić, czy, czy da się zrobić rzeczywiście to sto sto sześćdziesiąt tylko trzecim biegiem i czy te osiem siedem,
Czy to już nie jest to? To osiem siedem, czy to już nie jest...
no właśnie, czy, czy te osiem siedem to już to nie jest przypadkiem, że, że łapiemy na trójce.
No dobra, to jedziemy jeszcze raz sto sto sześćdziesiąt. Tym razem bez przepinki, także albo uderzymy w odcinek, albo zrobimy sto sześćdziesiąt na trzecim biegu i zobaczymy, jaki będzie czas. Ogień.
Jest.
Ile było maksymalnie?
Prędkość maksymalna?
No.
Mm. Nie mogę znaleźć. Nie, dobra, mamy sto sześćdziesiąt pięć.
Okej. Może.
Ale czas jest teraz gorszy, o dziwo. Czas jest dziewięć zero dwa.
Mhm.
Także tamten przejazd był wyjątkowo dobry.
To może opłaca się bardziej przepinać wcześniej. Chociaż nie wiadomo, jak to przepięliśmy tak naprawdę.
Mm, no nie wiadomo. <laughs> Może spróbuj zrobić jeszcze raz.
I to spróbujemy.
E, przejazd na benzynie.
Spróbujemy jeszcze raz.
Ze zmianą biegu, tylko trochę wcześniej.
Ze zmianą biegu. No dobra, to robimy jeszcze jeden przejazd sto sto sześćdziesiąt na benzynie znowu. Yy, zobaczymy, teraz spróbuję przepiąć na czwórkę i zobaczymy, czy jaki będzie czas i czy ta przepinka tak naprawdę jest przed sto sześćdziesiąt czy po sto sześćdziesiąt. I ogień.
No. Okej, teraz wydaje mi się, że zmieniłeś przed sto sześćdziesiąt. Zaraz jeszcze sprawdzę na wykresie. No ciężko dokładnie stwierdzić. Ale chyba tak. Zobaczymy.
No i zaraz jadę, tylko, ale jak nie ruszę, to się nie skasuje.
osiem dziewięćdziesiąt osiem.
osiem dziewięćdziesiąt osiem, tak?
No, nie wiem, bo na dokładnie nie widać. Musiałbyś to przybliżyć ten wykres, który tu mamy. Ale ciężko ten wykres tak jednoznacznie przy takich małych wahaniach.
Pokaż, spróbuję na niego zerknąć. No tutaj jest. Ale tu jest jakieś sto sześćdziesiąt i pół. No, mogło być już powyżej, chyba było powyżej.
Mhm. No możliwe.
Czyli prawdopodobnie te osiem siedem też było powyżej.
No raczej tak.
osiem osiem.
No to żeby sprawdzić to, to musiałbyś jeszcze ciut wcześniej zmienić bieg niż w tym momencie.
No dobra, to spróbujemy jeszcze raz.
Teraz powiem Ci przy stu pięćdziesięciu pięciu około, żebyś zmienił bieg.
Dobra, i spróbujemy zrobić to z przepinką.
Tylko ich nie przepuść.
Okej.
Czyli znowu benzyna, tylko zmieniamy po prostu strategię.
Tak, cały czas benzyna. Strategia przepięcia biegu. Okej.
Zmiana.
Okej.
Tyle. Teraz na pewno było. Ze zmianą.
No to pokaż, co tam wyszło, bo ciekaw jestem.
<laughs> No teraz wyszło zupełnie inaczej.
Ile? Powyżej dziewięciu.
No sporo powyżej dziewięciu.
Ile?
dziewięć pięćdziesiąt dziewięć.
Ile?
dziewięć pięćdziesiąt dziewięć.
Czyli zasadniczo bez, podobnie jak przed strojeniem.
No tak, czyli trzeba kręcić do końca, bo jak nie kręcisz, to nic to nie daje.
No generalnie na to wychodzi. Czyli moc jest wyżej.
Mi się wydaje, że największą, no ale tutaj nie da się tego jednoznacznie po prostu ocenić, bo, bo tutaj ta zmiana biegu, e,
No zmiana biegu może być różna, to jedna dziesiąta w tą czy w tą, to wiadomo, że y, może, może się różnić, nie?
no nie wiem, czy nie więcej nawet.
Albo i więcej, więc y, generalnie nawet przy zmianie poniżej tych stu sześćdziesięciu powinno być szybciej, no bo jednak te już tam od pięć siedemset, właściwie w całym zakresie jest więcej mocy, a od pięć siedemset ten przyrost już jest taki tam odczuwalny na zasadzie, nie wiem, sześć, siedem, osiem, może dziewięć koni, nie?
Mhm.
Eee, no więc powinno być szybciej, a teraz, żeby wyszło trochę wolniej, no to cóż, może kwestia mojej zmiany biegu, ale generalnie jak kręcimy do końca, no to przyrost jest, yy, czy, no, poprawa jest duża, tak? osiem osiem kontra dziewięć i pół.
No tak. No.
No oczywiście to jest taki wybrany zakres, no bo jakbyśmy sobie wzięli sto dwieście, no to i tak tych przepinek będzie tyle samo. Yy, czy przed, yy, przed tą zmianą odcinki, czy teraz, a więc może ta różnica nie będzie tak spektakularna. No ale w zakresie sto sto sześćdziesiąt, no to mamy urwane siedem dziesiątych sekundy aktualnie, tak można powiedzieć.
Mhm. No tak.
Czyli podsumowując, na benzynie osiem osiem,
Tak.
było dziewięć i pół.
Mniej więcej osiem osiem.
Było dziewięć i pół, na gazie dziewięć cztery, a było dziewięć dziewięć, jak dobrze pamiętam. No to tyle w sumie, co mieliśmy do przekazania.
Mhm. No szkoda, że tak wyszło, że w tym zakresie zmienia się
Liczba, <laughs> liczba zmian biegów z jednej na zero, tak?
coś jeszcze, nie? I nie da się tego tak jednoznacznie teraz wyszacować.
No tak, no ale cóż, takie jest życie. <laughs> Nie mamy pomiarów jakichś, nie wiem, sto, sto siedemdziesiąt czy sto, sto osiemdziesiąt przed, więc yy, nie porównamy tego teraz, tak żebyśmy mieli tak czy siak po jednej zmianie biegu.
No tak, no. Ale jest poprawa.
Jest poprawa.
Całkiem spora, więc jest.
Pojedziemy może na jakieś zawody na jedną czwartą mili niedługo, to zobaczymy, ile się uda urwać z tego czasu, który był jeszcze kiedyś tam dawno, przed jakimikolwiek modami właściwie.
Mhm.
I tyle. Żegnamy się. Do następnego razu. Cześć.
Cześć.